Siemaneczko, dzisiaj Wam pokażę, <clears throat> jakie były zarobki na Bolcie. Dzisiaj jest czwartek. Zarobiliśmy, jak widać, sto sześćdziesiąt dwa złote i sześć groszy. Zobaczmy szczegóły. dziesięć przejazdów zrobionych. Podsumowanie tygodniowe tylko tysiąc złotych w ogóle, żal. sto sześćdziesiąt dwa złote, pięć godzin dwanaście minut. pięć godzin sto sześćdziesiąt dwa złote. Czy to dużo, czy to mało? Sami ocencie, dajcie znać w komentarzu, jak myślicie, czy to dużo, czy mało, czy zarabiacie więcej. Ile u Was wychodzi na godzinę, to sobie porównamy. A jeszcze Wam pokażę mniej więcej, jakie były to dzisiaj przejazdy. Bo te przejazdy są naprawdę śmieszna rzecz. Tutaj no nawet nie najgorzej, siedem kilometrów dwadzieścia złotych. Tutaj siedem złotych za dwa kilometry. trzy, cztery kilometry za dziesięć złotych. Tu kilometr za siedem złotych. A tutaj sześć kilometrów za dziewięć złotych. Odebrana gotówka dziewiętnaście złotych. A ja dostałem z tego dziewięć, więc zabrał pięćdziesiąt procent, zabrał Bolt sobie. Klient odwołał tutaj siedem kilometrów piętnaście złotych. O, program Quest jakiś dwadzieścia pięć złotych. Tu też osiem złotych za trzy kilometry. Tu dwadzieścia złotych za pięć kilometrów. No a tutaj wziąłem dwadzieścia złotych, dał dziewiętnaście, czyli no to, to jest strasznie niefajnie jest, y, w Uberze ten, ile oni tak naprawdę zabierają. <clears throat> Bo z większego przejazdu zabiorą pięćdziesiąt procent, z tego mniejszego nie zabiorą nic. No i w sumie dla nich wyjdzie, że dwadzieścia pięć procent biorą, a tak naprawdę biorą więcej, bo z tego większego kursu wychodzi więcej. Tak mi się wydaje. Także no te kursy niezbyt fajne. Dajcie znać, jakie u Was są, jakie macie doloty. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemanko.